Witajcie. Dzisiaj odpowiem na to pytanie. Jak mam się czuć dobrze w swoim ciele, kiedy po czterdziestce zaczęło się zmieniać? I teraz słuchajcie, nie odpowiem wam wcale pokochaj się. Po prostu to zaakceptuj. Pracuj nad sobą. Może chodź na siłownię, zmień dietę, nie wiem, zmień biustonosz. Nie, nie odpowiem wam w ten sposób. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego, że jesteśmy w stanie na jeden guzik nagle coś polubić. Ale wiecie co? Zacznijmy od wdzięczności. Jeżeli mamy już skończone te 40 lat, no to słuchajcie, nasze ciało pracuje już dla nas ponad 40 lat. 40 lat dla nas wstaje rano, 40 lat zanosiło nas do pracy. Oczywiście wiadomo, w przenośni, no bo jak byliśmy jeszcze tacy maleńcy, to nas do pracy nie nosiło.